Boy, boy, you know you really turn me on. Boy, boy, I love the way you move to this song.
Welcome home. Jesteśmy w Abu Dhabi. Dalej w Red Bullu, w Red Bullu, Bulu, Bulu, Bulu. No i dzisiaj znowu musimy Rosberga pobić, żeby jego bolid dostać. No i to jest dzisiejszy cel. No tak. Moja, je, albo jedna z moich ulubionych tras, no ten Spielberg jest jeszcze jedna fajna trasa. Później e, Ameryka, e, jako się, jakoś te, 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 te. Nie wiem, nie pamiętam się, nie pamiętam jak to się nazywa. I Austria jeszcze była, Austria, Australia był fajny tor, no ale tu mi się trochę popieprzyło chyba, czy ekstra tak zrobiłem, no nie wiem. <laughs> No ale, no ten Abu Dhabi jest fajna trasa, mi się podoba, tu trochę strasznie wcześniej zaczęliśmy hamować. No ale dobrze nam idzie, mamy trochę przewagi, także no problems. Dzisiaj trzeba wygrać ten wyścig. Fioletowy czas, widzicie tam na mapce. Chyba Hamilton jest za nami, trochę traci coraz więcej. Dru- ten trzeci sektor, nie wiem czy... Ale źle, źle, gorzej jak yy, boty na pewno nie jadę. Ale myślę, żeby w, no w tym zakręcie trochę lepiej by go umia- mogłem wziąć, ale w, teraz w kwalifikacyjnej rundzie był nawet bardzo dobrze. Także jestem zadowolony. No ale będzie, będzie pozycja. Tak jest.
Excellent driving. That's put you in pole position.
Dwie i pół, e, dwie przecinek dwie sekundy przewagi. Co za czas. No i fajerujemy się. Rosberg podchodzi do nas. Nie, nie podszedł. O, widzi konkurencję, no że może stracić swoją, no, swoją pracę.
Nico Rosberg is losing the rival challenge.
No wiem, że Rosberg traci i teraz trzeba dobry start zrobić, żeby Rosberg za nami został. Żeby,
If you finish in front of your rival today, you will join him in the rival challenge.
żeby nasz kurz miał na swojej masce.
See what you can do.
O, start. Okej. Był już lepsze, ale jesteśmy przed Hamiltonem, także dobrze. A, Rica-, A, Rosberg znowu ich wyprzedził. Widziałem tam, że Alonso i Ricciardo tam byli. O, nawet Rosberg tego Hamiltona. Hamilton zrobił błąd, bo Ricciardo nawet go przeskoczył. No ale teraz cel uciekać jak najdalej. Ale myślę, że nie będzie problemu, bo już mamy dwa przecinek pięć sekund. No nie wiem, teraz zawsze w pierwszych zakrętach oni są wolni, ale zobaczymy za chwilę. No i bez problemu, za chwilę zobaczycie, ile przewagi nad nimi nawet miałem, mam. Tu sobie pomyślałem już, że się skończyło, skończył wyścig. No. Runda nie jest nawet taka szybka, bo już miałem szybciejsze, szybciejsze rundy. I widzicie dwanaście przecinek pięć sekund.
Rosberg's leading time to you. Your lap is three seconds faster than him.
A nawet sekundę przed chwilą straciłem w tym okrążeniu. Teraz znowu pięćset, no przez to, że puściłem gaz na prostej, bo myślałem, że się skończyło, no ale... Tu jeszcze wam chciałem pokazać jedno całe okrążenie. Nie jest perfekt, ale...
One second gap to the car behind.
No... Okej. Okej. Tu mogę wam powiedzieć, że krótko za stometrowym znak, znaku, ale tylko jak macie hamulce na... Jak się to nazywa? High pressure, no na wysokim... Jak to? Wysokiej... Eee, no pomóżcie mi. <laughs> Mo-, jak macie ich na moc, jak macie hamulce na mocno nastawione, tak można powiedzieć. Na mocno nastawione. No i... No i wtedy możecie zawsze tak późno hamować, ale w tej grze i tak można tak późno hamować. To jest tak zarąbiście, że no, jak sobie porównacie do Formuły dwa tysiące trzynaście, to tam sto metrów wcześniej zawsze musiałeś hamować, albo pięćdziesiąt minimum. No ale tu już bez wszystkich tych jeżdżę, asyst. Yy, także no już się przygotowywuję na rok dwa tysiące piętnasty, bo będzie coś specjalnego, ale to musicie czekać i widzimy się w następnym odcinku. Następny odcinek chyba w Japonii. Nie taka fajna trasa. No, fajna może jest, ale nie tak często jeździłem, dlatego się muszę przyzwyczaić, ale zostawcie kciuka w górę, to by, to mi bardzo pomaga i widzę, że wam się podoba. No i piszcie komentarze, komentarze są zawsze najważniejsze, bo wtedy sobie mogę przeczytać i waszą opinię wyciągnąć z tego. I jeden punkt mamy przewagi nad Hamiltonem, także widzimy się i do widzenia. I party time.
Bam. See you, alligators.